Kochani, coś niesamowitego. Dzisiaj podwójna radość. Raz, że jestem na finiszu wykańczania mieszkania dla swoich klientów. Mega jestem szczęśliwy. Także właśnie w tej chwili już ostatnie prace, jakieś tam zdejmowanie tutaj no, osłon z okien. Zaraz Wam wszystko jeszcze pokażę, jak to wygląda, także jestem przeszczęśliwy. Mieszkanie jest, no, zeszło się z nim troszkę. Było tutaj dużo pracy, elektryka, hydrauliczne sprawy, jakieś przenoszenie grzejników, przenoszenie instalacji elektrycznej, łazienka, panele tutaj winylowe, jodełka. Mega to wyszło, bardzo dużo pracy, powiem Wam, bardzo dużo pracy z tym winylem. Szacunek dla wszystkich, którzy robią to non-stop, bo ja to jakby robię w ramach mieszkania, ale nie robię tak stricte jak panelarze, mi po prostu się gdzieś tam znajoma ekipa wysypała i musiałem sam to robić po prostu, ale mówię, wierzcie mi, bardzo dużo pracy było. Listwy przypodłogowe, montaże drzwi, tutaj cała łazienka, także no też bardzo dużo pracy w takiej łazience, słuchajcie. O, takie piękne tutaj zabudowy, o. Znaczy te oczywiście rzeczy stolarz. Ja tutaj składałem te meble oczywiście, wszystkie, całą hydraulikę, elektrykę, płytki, hydroizolację, montaże, biały montaż. No tam wiadomo też i ustawiłem pralkę i ten, jakieś, nie wiem, przenoszenia grzejników czy inne sprawy. Stolarze zrobili świetną robotę, także no naprawdę bardzo to fajnie wygląda właśnie jak oni to wykonali. Także już Wam pokazuję tutaj z bliska. No i zobaczcie, tak to wygląda z bliska. Robota stolarzy, o. Jeszcze tutaj w sobotę przyjeżdża tam pani do posprzątania tego, znaczy tam takie jeszcze, no wiadomo, ja to odkurzam wszystko i tak dalej, ale jeszcze takie już ostateczne jakieś tam do nie wiem, umycie podłóg i tak dalej. Także tak, no bardzo, bardzo fajne w ogóle mieszkanko, takie przytulne, słuchajcie, o, tu sobie usiądę, zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj mamy miejsce na telewizor, można od razu w zasadzie wstawić, bo tam z tyłu jest podłączenie. Trzeba wezwać oczywiście, no, internet sobie założyć szerokopasmowy, tak? Także duży stół rozkładany, rozsuwany, tutaj nad nim taka lampa. Mamy oczywiście tam no, taki mały tarasik.
No, także tak to wygląda, zobaczcie, tutaj pokoje też, oj, dużo pracy, słuchajcie, z tymi jodełkami było. To wszystko docinać tutaj, zobaczcie, te trójkąty tutaj, te wszystkie, no wszystko ten trzeba było najpierw wyliczyć, żeby to wszystko równo, trzymać się linii. Także naprawdę, ale efekt jest, kurczę, no myślę, że kozacki jest ten efekt. Szafy, no wszystko jest, tak, wszystko jest, co ktoś chce, tu szafy na wymiar, także dużo przestrzeni do przechowywania. Tu mamy też właśnie sypialnię, mamy w sumie dwa pokoje pełne, duże, plus salon, czyli miejsce, jak goście przychodzą i tak dalej. Tu wielka szafa, tu akurat paksówka, szafki takie, łóżko, szafki takie nocne, tutaj można sobie otworzyć, o, tak to wygląda. Bardzo fajne też szafeczki. No tutaj taki ozdobny, no, szafa. Nie, no naprawdę, taki standard, mówię, na wynajem, myślę, że bardzo fajny standard. Wszystkie najważniejsze rzeczy są, można wchodzić, można mieszkać, czyli jest gdzie spać, jest ten tu oczywiście do aranżacji przez ten, można sobie ćwiczyć, można sobie biuro zrobić, można sobie dodatkowy pokój, czy pokój dla dzieci, czy no przeróżne, przeróżne możliwości. Także tak to wygląda. Powiedzcie mi, jak Wam w ogóle się podoba. Oczywiście, jeśli byście Wy chcieli tutaj zamieszkać, to zapraszam do kontaktu, to przekieruję, ale naprawdę tylko poważne, poważne oferty, w sensie, że zainteresowane osoby, bo też mieszkanie będzie szło przez inne portale, także kto pierwszy, ten lepszy, wiadomo. Mieszkanie pachnące, czekające po prostu na osobę wynajmującą, która będzie się nim cieszyć, myślę, że przez wiele lat, bo naprawdę warto, uważam, tutaj po prostu zamieszkać, mieć swój dom i znaczy swój, no w sensie wynajmować sobie po prostu swoje miejsce, tak, i jest porządnie zrobione, także tutaj bardzo, bardzo fajnie to wszystko wygląda, także zapraszam serdecznie, dajcie znać, jak Wam się podoba w ogóle i ta kuchnia tutaj, i ta łazienka, o, i sypialnie, i podłogi, w ogóle tutaj, o, wszystko też porobione, no. Także dajcie znać. No, ja Was pozdrawiam. No i oczywiście, a jeszcze się na chwilę przełączę.
No, także ja Was pozdrawiam serdecznie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tutaj tego właśnie, no, mini odcinka. Ja kiedyś robiłem dużo więcej, jeszcze powiem, <laughs> dużo więcej nagrywałem takich właśnie filmów z pracy, ale potem się zająłem tymi tematami wolnościowymi. Czasami myślę o tym, żeby wrócić do tego, bo to jest w sumie też fajne, tak na koniec już jak jest ten, no wiadomo, że żeby to wszystko tak wyglądało, wierzcie mi, to jest masę pracy, masę pracy po prostu, żeby to zrobić, ale później ten efekt, to zadowolenie klientów, jak klienci przyjechali prosto z Frankfurtu, po prostu byli, no widziałem to szczęście, tą radość, że po prostu, no wiedząc, ilu też jest oszustów i tak dalej, którzy gdzieś tam biorą zaliczki, nie kończą. No ja, jak widzicie, staram się, żeby w takim stanie to mieszkanie oddać, żeby w zasadzie już tu nie trzeba było dużo, znaczy, no wiadomo, no odkurzone jest wszystko tego, jest przygotowane, jeszcze jakieś tam już taka profesjonalna sprzątaczka jeszcze na koniec, wiem, że została zamówiona, więc już tak ja na dzisiaj kończę już, uciekam. Wy się trzymajcie i dajcie znać właśnie, jak Wam się podoba. No i oczywiście widzimy się na następnym zleceniu. Też Wam pokażę. Teraz będzie no takie już drobniejsze jakieś malowanie, znaczy takie no malowanie, jakieś wymiany kabin, umywalek, szafek i różne takie inne jeszcze rzeczy. Tam trochę listwy przypodłogowej i tak dalej. No, też będzie co robić, ale to już nie takie kompleksowe wykończenie, bo to było mieszkanie deweloperskie, które po prostu kompleksowo razem ze stolarzami wykończyliśmy. Wspaniała projektantka, którą pozdrawiam, wspaniali stolarze, których pozdrawiam i zachęcam też do kontaktu, osoby zainteresowane, ale na poważnie, zachęcam do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie.